Już od 1986 roku Pan Jezus przekazuje swoje orędzia ludzkości współczesnej epoki poprzez proroka naszych czasów, Vassulę Ryden, którą On sam wybrał spośród najmniejszych i uformował swą ręką. Jeśli słowo, które teraz usłyszysz, poruszy Twoje serce, nie czekaj w letargu na przyjście Pana i zatroszcz się o duszę swoją, swoich bliskich i innych grzeszników. Wynagradzaj modlitwą, postem, jałmużną, czynami miłości i wszelką posługą swoim bliźnim. Ty także jesteś wezwany do świadczenia o obecnych dziełach Ducha Świętego i wynagradzania za grzechy człowieka wobec Bożej Sprawiedliwości. Wołaj, krzycz, proś, błagaj, módl się, uwalniaj duszę z czyśćca, ofiarując za nie odpusty zupełne i na wszelkie sposoby wskazane przez Pana Jezusa, wdzieraj się do Bożego Miłosierdzia. Oto czytania, jakie Pan Jezus przeznaczył naszej grupie Różańca Prawdziwego Życia w Bogu w piątek 2 lipca 2010, po odmówieniu części bolesnej, rozważania według modlitewnika dla grup Prawdziwego Życia w Bogu punkt trzecie. Czytanie z Mądrości Syracha, rozdział 7, werset 23, 35. Masz dzieci? Wychowuj je, zginaj im karki od młodości. Córki posiadasz? Czuwaj nad ich ciałem, a nie uśmiechaj się do nich. Przypis, to znaczy nie bądź zbytnio pobłażliwym. Wydaj za mąż córkę, a dokonasz wielkiego dzieła, ale daj ją mądremu mężowi. Masz żonę według twego upodobania, nie odrzucaj jej, ale znienawidzonej nie obdarzaj zaufaniem. Z całego serca czcij swego ojca, a boleści rodzicielki nie zapominaj. Pamiętaj, że oni cię zrodzili, a cóż im zwrócisz za to, co oni tobie dali? Z całej swej duszy czcij Pana i szanuj Jego kapłanów. Z całej siły miłuj tego, co cię stworzył, i nie porzucaj sług Jego ołtarza. Bój się Pana i oddawaj cześć kapłanowi, oddaj cześć mu należną, jak ci nakazano, pierwociny z ofiary przebłagalnej, dar łopatek z ofiary oczyszczenia i pierwociny rzeczy świętych. Wyciągnij rękę do ubogiego, aby twoje błogosławieństwo było pełne. Miej dar łaskawy dla każdego, kto żyje, nawet umarłym nie odmawiaj oznak przywiązania. Nie usuwaj się od płaczących i smuć się ze smucącymi. Nie ociągaj się z odwiedzeniem chorego człowieka, albowiem za to będą cię miłować. Oto Słowo Boże. Bogu niech będą dzięki. Vassula tom 1, zeszyt numer 35 orędzie z dnia 13 sierpnia 1989, strona 612.
Moje dziecko, mój duch jest nad tobą, moja ręka na twojej ręce, a moje słowo na twoich wargach. Moje przysłowia są lampą prowadzącą twoje kroki. Jeśli zachowasz na zawsze dla mnie swoją miłość, jeśli pójdziesz za moimi pouczeniami, jeśli będziesz posłuszna moim przykazaniom, miłość i wierność nie sprawią ci zawodu. Ja pozostanę twoją nadzieją, a ty staniesz się moją dziedziczką. Zwyciężę wszelkie otaczające cię zło, moje dziecko. W chwilach przynoszących ci nieszczęście nie pozostanę na uboczu. Moje dziecko, ogłosisz moją prawość i moją moc ocalającą nawet rozkładające się trupy. Ja jestem zmartwychwstaniem, każdy naród będzie mnie wychwalał i uwielbiał. Będę z tobą aż do końca. My? Najświętsza Dziewica. Moje dziecko, my? Pamiętaj zawsze, że ja, twoja matka, jestem nieustannie przy tobie. Módl się bez przerwy. Myślnik wszystkie orędzia są dostępne bezpłatnie w formie elektronicznej lub dźwiękowej na międzynarodowej stronie internetowej www.t jak Tadeusz, L jak Lucyna, I jak Irena, G jak Grażyna.com lub na stronach wydawnictwa Vox Domini, adres www.voxdomini.com.pl.